Zostać w tej Unii, czy z niej wyjść? To pytanie od kilku lat zadają sobie politycy, tylko że to jak gdyby nie oni chyba powinni decydować. Ale mówię o tym dlatego, że w tej chwili przeskakujemy do Brukseli. Wioletta Florczak na miejscu. Witam cię, Wiolu.
Dzień dobry, Olu, witam słuchaczy naszego radia.
I masz informację z ostatniej chwili. Komisja Europejska podpisała umowę finansową w sprawie KPO. Co to oznacza?
No właśnie, co to oznacza? Czy możemy się spodziewać, że ta manna unijna popłynie? A nie szybko, nie szybko. To znaczy, to podpisanie tej umowy było zapowiedziane już w czerwcu, wtedy kiedy nasze KPO jakby dostało zielone światło, więc urzędnicy i unijni, i urzędnicy z rządu premiera Morawieckiego pracowali nad tym kilkuset stronicowym dokumentem przez całe lato i to podpisanie było zaplanowane na wrzesień i właśnie mamy informację, że ta umowa została podpisana. No cóż to znaczy? To znaczy, że rząd będzie mógł teraz złożyć wniosek o pierwszą ratę pieniędzy z KPO i będzie mógł planować oficjalnie już te wydatki. A to jest bardzo ważne, bo aż 70% pieniędzy musi być zaplanowane, zaprogramowane do końca tego roku, bo jeżeli tego planowania, programowania nie będzie, to pieniądze proceduralnie przepadną. Czyli teoretycznie dzięki tej podpisanej umowie możemy zacząć planować wydawanie tych pieniędzy. Natomiast samo otrzymanie tych pieniędzy zależy nadal w dalszym ciągu od wypełnienia kamieni milowych. Także w taki prosty sposób tak to podsumuję.
No właśnie, no właśnie. A te kamienie raczej się sypią w lawinie niż są wykonywane. Jak zapewne wiesz, wczoraj czy przedwczoraj, chyba wczoraj pan prezydent powołał sędziów do tak zwanej Izby Odpowiedzialności Zawodowej, bo tak zmieniono chyba tą nazwę Izby dawnej dyscyplinarnej, nieuznawanej. No i powołał sędziów tych z tak zwanych neosędziów, czyli tych, których Unia między innymi Europejska nie akceptuje, bo są po prostu powołani, zostali wcześniej powołani niezgodnie z prawem przez izbę, która nie miała takich uprawnień, bo nie była izbą. To się już wszystko robi takie zapętlone, że czasami sama się w tym gubię. Generalnie no, pan prezydent nie wyciągnął ręki w stronę Unii, tylko Tylko jakby no, dołożył jeszcze swoje trzy grosze do tego już jakże ostrego konfliktu między Polską a...
Ale mimo wszystko, tak, ale mimo wszystko widać, że nawet jeśli PiS tutaj ze wstrętem podchodzi z jednej strony do Unii, no to jednak nie cofa ręki po te unijne pieniądze,
Mhm. O nie, oczywiście, no.
o czym świadczy to podpisanie tej umowy finansowej.
No dokładnie, ale wiesz, no, między tym, co oni mówią, a co oni robią, wiesz, jeśli poseł, europoseł, wiesz, a jest ich sporo przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości w Europarlamencie, z obrzydzeniem się, wiesz, o Unii wypowiadają.
Zdecydowanie.
W ubiegłym tygodniu jeden z europosłów, nie przypomnę sobie w tej chwili nazwiska, pytał, czy można jakoś wyjść z tego KPO. Inny, wiesz, jak wiesz, profesor Krasnodębski nadaje na Unię, porównuje z Rosją, a wręcz mówi, że jest większym wrogiem niż putinowska Rosja, ale ci panowie też co miesiąc z budżetu unijnego swoje prywatne wynagrodzenie przyjmują i nie czują obrzydzenia wtedy. Wtedy ich to zupełnie nie brzydzi. Tak jak i pieniądze z KPO. No przecież wszyscy wiemy, że te pieniądze są potrzebne Polakom. Rząd sobie poradzi, ale są potrzebne przedsiębiorcom, są potrzebne na wiesz, wszystkie sprawy związane z klimatem, energią i tak dalej, i tak dalej. No, nie sposób wymieniać. Zobaczymy, jak to będzie. Mnie się coś wydaje, że może nie być ciekawie.
Te unijne procedury i w ogóle polityka na tym szczeblu jest dosyć skomplikowana. Ja wiem, co mówię, bo od 2 lat ponad relacjonuję właśnie te europejskie tematy dla naszego radia, także zdążyłam się już naprawdę w tym nieźle rozeznać. I będę dzisiaj o tym mówiła właśnie, o kompromisie po brukselsku, bo prawda jest taka, że no Polska, mimo tego, że nie ma najlepszych w tej chwili stosunków z Unią Europejską, ale jednak jest w dużo lepszej sytuacji niż Węgry.
A wiesz, wejdę ci w słowo, wejdę ci w słowo.
Bo tak?
Tak, tak, ponieważ Polska na razie, słuchaj, bo tam, bo wiesz, na Węgrzech jest korupcja, jest po prostu jawna korupcja i te pieniądze, które Węgrzy biorą, są no, nie wydawane zgodnie z tym, co obiecali sobie z Unią, prawda?
Tak.
Mówiąc tak bardzo prosto, ale w Polsce na razie jeszcze nie, ale zobacz, pojawiły się takie afery jak ta z respiratorami, gdzie wiesz, mnóstwo pieniędzy poszło gdzieś, gość niby zginął, niby nie zginął, niby spalony, niby nie wiadomo.
Tak.
I takich afer na pewno jest więcej. I byle one nie wyszły na światło dzienne, to znaczy mówię tutaj z pozycji na przykład, gdybym była polskim rządem, ale nie wiadomo. A z drugiej strony też Viktor Orban, wiesz, nie jest tajemnicą, że to państwo jest skorumpowane, on sam i jego rodzina, ale z drugiej strony on ma większość konstytucyjną i wszystko robi w ramach prawa, prawda? Gdy tymczasem PiS, no jednak to prawo często omija.
No, zgadza się.
Ale przejdźmy właśnie do tego tematu, bo to ciekawy temat. Wczoraj padło to, iż Węgry, ale i to nie dotyczy KPO, tylko tych takich funduszy, prawda, stałych, które państwa.
No KPO, Węgry nie mają w ogóle zatwierdzonego KPO.
Mhm, mhm, mhm.
W ogóle nie mają zatwierdzonego KPO, także im to w ogóle daleko do tego etapu. Dlatego mówię, że Polska jest w lepszej sytuacji.
Mhm, mhm, mhm.
Ale Komisja Europejska w niedzielę zatwierdziła wniosek, który złoży do Rady Europejskiej o zablokowanie Węgrom dostępu do części funduszy unijnych. I ja nie mówię tutaj o KPO, tych pieniądzach dodatkowych, tylko o zwykłych funduszach spójności.
No właśnie. Mhm.
I tutaj konkretnie mowa o kwocie 7,5 miliarda euro. I to oczywiście wydaje się ogromna kara, ale przyjrzyjmy się z bliska tej pogróżce. Bo Węgry od lat, podobnie zresztą jak i Polska, są jednym z największych beneficjentów budżetu, ale Węgry również biją rekordy, tak jak wspomniałaś, w statystykach korupcji i sprzeniewierzenia tych właśnie unijnych środków. I do tej pory w sumie nie spadła na nie żadna kara. Trzeba też przypomnieć, że od stycznia 2021 działa w Unii nowa regulacja zwana mechanizmem ochrony budżetu i na podstawie tej regulacji już samo ryzyko defraudacji może skutkować zabraniem funduszy unijnych. A w przypadku Węgier to mamy wiele, nie tylko nie mówimy o ryzyku, mówimy o dobrze udokumentowanych przykładach takiej systemowej korupcji politycznej. Więc ja się tak zastanawiam, czy więc to unijne imperium wreszcie zaatakuje? No bo z jednej strony komisja skierowała wniosek o zablokowanie tych 7,5 miliarda, ale z drugiej negocjuje jednak z rządem Viktora Orbana.
Mhm.
Wiemy, że Węgry mają termin do 19 listopada na wdrożenie tych reform. I tak się zastanawiam, czy jak wdrożą, to czy komisja wycofa ten wniosek, czy co? Nie wiem. A z drugiej jeszcze, z jednej strony te 7,5 miliarda to jest niby bardzo dużo, bo aż 65% teraz aktualnie uruchamianych środków z programów operacyjnych. Ale z drugiej strony, jak popatrzeć na cały plan finansowania w najbliższej siedmiolatce Węgier, to jest mniej niż 30% tej kwoty. Więc to wszystko zależy od tego, <laughs> w jaki sposób spojrzymy na tę deklarację. I zresztą zastosowanie kary, którą dzisiaj komisja grozi Budapesztowi, tak naprawdę wcale nie zależy od brukselskich urzędników, tylko zależy od państw członkowskich, od Rady.
No właśnie.
Bo to jest tak, że komisja może proponować, ale to Rada, czyli państwa członkowskie decydują.
No i tutaj powiedzmy, że Polska już powiedziała, że nigdy w życiu nie poprze zabrania tych środków Węgrom, bo przecież wiadomo, dlaczego Polska tak mówi, bo musi stać w jednym rzędzie z Węgrami, żeby potem Węgry broniły jej.
A żeby w ogóle taką, no
Tylko że teraz to jest już nie tak, że musi być 100% głosów, prawda? Popraw mnie, jeśli się mylę, tylko większość kwalifikowana.
tak, 15 państw reprezentujących 65% ludności, ale to jest bardzo wysoki próg, bo
Mhm. Mhm. Oj.
oczywiście tu Polska wiadomo, jakie ma interesy w tym, ale są też inne kraje, które nie spieszą się tak naprawdę, bo rządzący nigdy nie wiedzą, któremu z nich w którym momencie taka regulacja może zaszkodzić z tym odbieraniem funduszy. Także to jest taki śliski temat. Natomiast ja tak myślę, że ta pogróżka komisji to jest raczej takie przygruntu pod taki, to co ja nazywam brukselskim kompromisem. Ja myślę, że to może wyglądać, to może w sposób, że Orban zobowiąże się do wprowadzenia tych wymaganych reform. Dzięki temu państwa członkowskie będą mogły, okej, nie ma potrzeby przycinania. Te zobowiązania zostaną węgierskiego planu odbudowy. Komisja będzie mogła ten plan zaakceptować, ale powiedzieć, że pieniądze popłyną wtedy, kiedy Orban wywiąże się. Już tak zresztą w przypadku Polski, prawda?
Mhm.
Ja to tak nazywam takim brukselskim kompromisem.
Mhm. Tak, masz rację i będziemy to obserwować.
No, zobaczymy.
Coś nam się rwiesz, Wiolu, ale teraz jest okej. Coś nam się troszeczkę rwiesz. Będziemy to obserwować, na pewno będziemy o tym mówić, no bo to będzie ważny temat. Jeśli się wydarzy, to będzie ważne, jeśli się nie wydarzy, to też będzie o czym mówić zdecydowanie.
No, to może już, tak?
Tak, właśnie chciałam powiedzieć, że jeszcze przygotowałaś coś o sondażu belgijskiej opinii. To w ogóle, wiesz co, bardzo ciekawe, co napisałaś. Nie miałam zielonego pojęcia, że w Belgii autostrady są oświetlone.
Tak, <laughs> wszystkie.
No, ale jazda.
To jest mały kraj, no to wiadomo, że tych kilometrów...
Ale jazda po prostu, no.
Tak, wszystkie autostrady w Belgii są oświetlone, no to jest mały kraj, są w ogóle też darmowe, także <laughs> jak w Niemczech. Ale jest ich mało i wszystkie autostrady są oświetlone, no i w związku z tym ceny energii też są jedne z najwyższych w Europie. Dlatego wiadomo, że teraz się wszyscy tutaj martwią, jak to sobie z tymi rachunkami za energię poradzimy. I Ipsos przeprowadził takie szerokie badanie opinii publicznej. Wczoraj poznaliśmy jego wyniki. I proszę sobie wyobrazić, że prawie połowa respondentów uważa, że najskuteczniejszą metodą przeciwdziałania temu kryzysowi energetycznemu będzie dodatkowe opodatkowanie spółek, dochodów spółek energetycznych, czyli takie działanie à la Robin Hood, jak komisja proponowała.
Mhm.
Na drugim miejscu znajduje się pomysł ustalenia górnego limitu cen paliw i zresztą belgijski rząd już podjął takie decyzje dla ochrony klasy średniej. Pewien limit gazu, energii, będzie ta cena do pewnego momentu zamrożona. No ale tam jest jeszcze wiele takich różnych obostrzeń, kto będzie mógł z tych zamrożeń skorzystać, więc to będzie też oczywiście zależało od dochodów rodziny. No a na trzecim miejscu jest taki pomysł, żeby zaakceptować jednak przedłużenie pracy reaktorów jądrowych. Ale tylko 11% uważa na przykład, że powinno się znieść sankcje na Rosję.
A.
A 7%, czyli jeszcze mniej, jest zdania, że każdy powinien zacząć oszczędzać energię. Także się okazuje, że chętniej się sięga do portfela innych <laughs> niż przykręca samemu kurek.
<laughs> No tak. A to zawsze, wiesz, Wiolu, no to tak oczywiście, to cecha ludzka.
<laughs> Prawda?
No i oczywiście, jak się domyślam, Belgowie nie chcą, aby ich autostrady nie były oświetlone, aby oszczędzić trochę energii. Przyzwyczaili się i chcą jeździć po oświetlonych, tak, autostradach, czy też nie?
Na razie nie ma mowy nie ma decyzji o wyłączeniu tegoż oświetlenia, ale przebąkuje się o tym, więc może się tak zdarzy, że w końcu ciemność zapadnie na naszych tutaj autostradach. Ale jeszcze okazuje się też, że ponad połowa, właśnie mówiąc o autostradach i zwyczajach w ogóle Belgów, okazuje się, że ponad połowa respondentów już planuje, jakie to oszczędności w budżetach domowych zrobi, bo obawia się, że nie będzie w stanie dociągnąć do końca miesiąca i zapłacić rachunków za energię. Także słyszy się już, że wszyscy zastanawiają się, gdzie tutaj z tego domowego budżetu obciąć, więc myślę, że szybko ta optyka może się zmienić jednak <laughs> tak.
Zmienić.
No to tak jak było w przypadku pandemii, prawda? Na początku wszystko się wydawało takie wow, niemożliwe, a potem jakoś się szybko dostosowaliśmy i myślę, że to może być podobnie.
Mhm. Tak. Oczywiście, potrzeba matką wynalazku, słuchaj, potrzeba matką wynalazku i my wszyscy, ja tutaj Jestem zdania, że naprawdę słuchajmy oczywiście, jeśli się interesujemy wiadomościami, co na temat oszczędności mówią politycy w poszczególnych krajach, czy w Unii, szerzej ujmując, ale przede wszystkim zajrzyjmy do swoich domowych budżetów i zadbajmy o nie, bo tego za nas nikt nie zrobi, czy to w Polsce, czy w Brukseli, czy w Stanach Zjednoczonych. Także dziękuję, Wiolu, że o tym powiedziałaś, bo to naprawdę no, trzeba po prostu być no jakby przytomnym, wiesz, no, żeby później się nie obudzić z palcem tam, gdzie nie chcemy, żeby te palce się znajdowały.
<laughs>
Wiolu, wielkie dzięki. Trzymaj się, słuchaj. Fajnie, że wpadła ta wiadomość z ostatniej chwili. Czekamy na ciebie we wtorek albo w innym dniu. Zobaczymy, jak się potoczy tydzień następny. Tymczasem pozdrawiam ciebie i wszystkich naszych słuchaczy i w Brukseli, i w Francji, i Belgii, całej okolicy, czyli te wszystkie miejsca, które ogarnia Wiola. Dziękuję ci.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia, do usłyszenia.
Dziękuję. Do usłyszenia. Wioletta Florczak z naszego studia w Brukseli.